Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku grupa radnych goszcząca w partnerskim mieście Darmstadt została zaproszona przez Ludowy Związek Opiekunów Grobów Wojennych do Brandau, gdzie na grobach stu czterech Polaków zmarłych i zamordowanych przez Niemców złożono wieniec. Charyzmatyczny nadburmistrz Darmstadt Günter Metzger został w Płocku odznaczony Krzyżem Komandorskim za zasługi w krzewieniu pojednania polsko-niemieckiego. Pomnik przestrogi Dar miasta Darmstadt jest dobrym znakiem wychowania młodzieży w duchu zgody między narodami i utrzymywania przyjaźni. Wzruszająca była postawa młodzieży, która nie chciała się rozejść po złożeniu hołdu ofiarom, chcąc wiedzieć więcej. Pomimo dużego deszczu zostali.